Cześć, witajcie. Rozpoczynamy przygodę z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć na moim kanale. Mam nadzieję, że tą przygodę szybko zakończymy, bowiem nie zbieram całej kolekcji. To jest dla mnie, nie dla mnie niestety. Nie dość, że za dużo pieniędzy w to trzeba włożyć, ja tego nie potrafię zrobić, po prostu <laughs> cały czas mam wyrzuty sumienia, że te pieniądze mogłyby być wydane lepiej. Ale y, zawsze chętnie zbieram karty Manchester United. W jednej z pojedynczych saszetek trafiłem Andera Herrera, jak możecie zobaczyć w prawym rogu ekranu. A wszystkie inne karty innych zawodników będą wędrowały na wymianę lub też będą nagrodami w jakichś konkursach i tak dalej, i tak dalej. Tak więc te karty, które widzicie na przykład po lewej stronie ekranu, to Attacking Trio z Barcelony czy Fans Favorite Giorgio Chiellini. Są to karty na wymianę, więc śmiało możecie pisać na wymianę, sprzedaż, cokolwiek tam sobie zażyczycie. To już tam, mnie to już tam naprawdę obojętne, mnie te karty nie są zupełnie potrzebne. Dzisiaj otworzymy sobie blistra z Biedronki. Zawartość tego blistra jest już na waszych ekranach, odpakowałem to przed, przed kamerą. Nie, nie podglądałem jeszcze, jakie limitki się trafiły, co tam jest, to zostawimy na koniec. A tymczasem zaczniemy od pierwszej saszetki. No i mam nadzieję, że od razu trafią nam się piłkarze Manchester United. A jeżeli nie, to stwierdziłem, że zakupię kilka takich, kilka takich zestawów, może dwa, trzy. I potem powymieniam to, co dostałem za, za piłkarze Manchester United oczywiście. Więc zaczynamy. Pierwsza karta to One to Watch Brahimi z Porto. Samir Handanovic, Renato Augusto. A coś mamy problemy z ostrością, więc będziemy tak powoli, tylko następnie jest Zoran Tosic, Claudio Bravo z F C Barcelony i na zakończenie James Rodriguez. Niestety dla mnie bardzo słabo, bez żadnego piłkarza Manchester United, ale jedziemy dalej, może coś ciekawego nadarzy się w następnej saszetce. Wiem, że jest dużo tych kart Manchesteru w tej edycji, to zdążyłem już sprawdzić. Tam bodajże z dwadzieścia kart nawet jest, tak mi się przynajmniej wydaje, nie jestem teraz przekonany o tym, ale jedziemy, jedziemy dalej. Klaas-Jan Huntelaar na karcie Goal Machine, International Star Willian z Chelsea, w barwach Brazylii oczywiście, Key Player Elias z brazylijskiego Corinthiansu. No i mamy kartę bazówkę Chrisa Smallinga, skały w defensywie Manchester United w bieżącym sezonie. Od razu ląduje tam na podstawkę razem z Anderem Herrerą.
Do Smallinga wkrótce będę pisał list, bo wiem, że odpisuje ostatnio bardzo chętnie. Także kolejna rzecz do podpisania. Tam się trafi. A kończąc tą saszetkę mamy Nigela de Jonga z A C Milanu, o którym mogliście usłyszeć podczas mojego filmiku ze zbierania autografów na Audi Cup, i Silvio Proto z Anderlechtu Bruksela. Jedziemy dalej, nie zwalniamy tempa, dwie saszetki do końca. Mam nadzieję na kolejne zasilenie kolekcji Manchester United. Zobaczymy, co tam ciekawego. I tak jest. Co prawda nie w barwach Manchester United, ale International Rising Star Adnan Januzaj, piłkarz wypożyczony do Borussii Dortmund. To sobie zmontujemy, zdemontujemy. I Adnan Januzaj trafia na podeścik. Trzeci piłkarz Manchester United w tej edycji jest już w mojej kolekcji. Co prawda w tej chwili nie, nie jest piłkarzem Manchesteru, ale już wkrótce będzie tym piłkarzem, a ja już tu widzę, że trafiła mi się prawdziwa perełka. Lepiej być po prostu nie mogło. To za, za momencik się dowiecie, o co chodzi. Na razie jeszcze Igor Akinfiejew z C S K A, Mathieu Dossevi z Olympiakosu i Jan Oblak z Atletico Madryt. I na koniec tej saszetki coś pięknego po prostu. Karta marzenie, legenda Peter Schmeichel, legendarny bramkarz Manchester United, zwycięzca Ligi Mistrzów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. No coś wspaniałego po prostu. Fantastyczny blister, jeżeli chodzi o tę kartę Manchesteru, naprawdę Peter Schmeichel, no na to najbardziej liczyłem, na tą właśnie kartę. U, no chyba już lepiej być nie może, patrząc na ten, ten, na te, na te karty jednak jedziemy dalej. Została ostatnia saszetka, a następnie te karty limitowane. Nie wiem, czy jacyś zawodnicy Manchesteru są na kartach limitowanych, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że tak i mam nadzieję, że akurat się trafią. Ale zanim to, to jeszcze ostatnia saszetka, bo może tutaj też będzie coś ciekawego. Coś ciekawego. Jedziemy po kolei. Adam Lallana w reprezentacji Anglii, International Star, piłkarz Liverpoolu. Następnie Mauro Icardi, Claudio Marchisio, Benjamin Mendy z Olympique Marsylia, Roman Weidenfeller z Borussii Dortmund i na zakończenie Jordi Alba z Barcelony. No, te karty, jak kogoś zainteresowały, oczywiście tak jak mówiłem, są dostępne do wymiany, to żaden problem, wystarczy napisać w wiadomości prywatnej, czy też na fanpage'u, na fanpage'u na Facebooku. A my sprawdźmy te karty limitowane. Mamy Kubę Błaszczykowskiego w barwach Borussii Dortmund. Bardzo fajnie właśnie, jeżeli nie, jeżeli nie piłkarze Manchesteru, to fajnie jak trafiają się Polacy. I tutaj pewnie będzie Piszczek, bo już widziałem u kogoś taki właśnie zestaw. A nie, nie tym razem. Antoine Griezmann na karcie limitowanej. Tak jak wspominałem, karty wędrują na wymianę. Nie są mi potrzebne takie inne karty. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi dwiema, dwiema kartami, to zapraszam na priv. Oczywiście w zamian interesują mnie karty Manchester United, niekoniecznie z tej edycji, mogą to być inne edycje, ale ważne, żeby to były karty Manchester United. No z tego, z tego unboxingu oczywiście naj, najlepsza karta, najlepszy traf, Peter Schmeichel na legendzie. Na to właśnie liczyłem. Myślałem, że z tą kartą będę się męczył najbardziej przez cały ten czas, ale jednak udało się dosyć szybko ją skompletować. No, jestem bardzo zadowolony z tego, z tego blistra. I to by było na tyle. Na pewno jeszcze pojawi się coś więcej z tych kart z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, bo sporo tych kart mi do zebrania jeszcze zostało Manchester United, tak więc z pewnością jeszcze Was trochę tym pomęczę. Trochę pojawi się pewnie filmów z wymian. A na razie to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie.